A może by tak skoczyć nad wodę? Zalew Sulejowski. Trafiliśmy tu całkowicie przypadkowo. Po prostu jadąc gdzieś na południe. Pożyczyliśmy tego busa i pojechaliśmy. Kolejna próba van life'u. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Jesteśmy nad Zalewem Sulejowskim. Spędziliśmy tutaj fantastyczną noc. Jakimi przygodami dzisiaj spędziliśmy noc? <laughs>
A z jakimi nie spędziliśmy?
Aż tak myślisz? No.
No, były problemy natury, y, może nie technicznej, ale ogrzewanie wydawało dziwne dźwięki, a bez ogrzewania było zimno, więc trzeba było się zastanowić, jakie mam priorytety. A moje priorytety są takie, że chcę mieć i ciepło, i cicho.
<laughs> Słusznie, słusznie.
Więc...
Się ugotuje.
Ale już dawno nigdzie nie jechaliśmy vanem, więc miło było wrócić do starych czasów.
<laughs> Wspaniale. Ej Weruś, zobacz, niedaleko jest Łysica. Ciągle obok niej przejeżdżamy, jeżdżąc w Tatry. Może w końcu przyszedł i czas, żeby tam wejść. No i nasz slow life dotarł w końcu do miejscowości, której totalnie nie pamiętam nazwy. Ale startuje tutaj szlak na Łysicę, bo ruszamy za chwilę na kolejny szczyt Korony Polski. Korony Gór Polski, czy zwał jak zwał.
Tak, trochę zapomniany cykl, ale wiecie, jak podchodzę do życia, kiedyś na wszystko przyjdzie czas, nie ma zupełnie pośpiechu. I właśnie nadszedł też moment i czas na to, by wybrać się na Łysicę. No i śpimy tutaj. Jakiś kemping taki jest, pole namiotowe przy szlaku się nazywa. Bardzo skromne, ale jest kibelek, jest prysznic. Pięć dyszek zapłaciliśmy za auto, prąd i dwie osoby, więc jak na dzisiejszą inflację to chyba nawet nie jest źle dzisiaj. Szykujemy się na szlak, weźmiemy herbatkę. Wercia idzie na ciężko. <laughs> No tak, to moi drodzy, czas oficjalnie dopowiedzieć.
Tak.
Czy zapewne w momencie, kiedy to już oglądacie, to yy, nowy górołaz jest już na tym świecie. Niedługo filmy z takim małym brbeciem tutaj i będziemy chodzić. I kontynuować, a propos tą koronę gór Polski w sumie z nim będziemy kontynuować na wiosnę zapewne, bo to będzie chyba idealne. To będzie idealny cykl, żeby chodzić z dzieckiem. Tak mi się wydaje.
Najpierw rysy.
Najpierw jest... <laughs> Co tam, Werek?
Pęknie mi zaraz ta kurtka.
Mieści się?
No.
Mieści się? Czy nie?
Ledwo.
Zatem jesteśmy. Miejscowość Święta Katarzyna. Stąd wybieramy się na Łysicę szlakiem turystycznym o kolorze czerwonym. Wejście do parku oczywiście osiem złotych, jak w Tatrach prawie. Nie spodziewam się jednak atrakcji równych Tatrom. <laughs> Ale
Ej, nie, i tak jest fajny szlak.
tak, tak, właśnie chciałem podkreślić, mimo mojego tutaj cebularstwa, to bardzo przyjemna aura, ale to prawdopodobnie jesień robi taką bardzo przyjemną aurę. Początek szlaku po takich drewnianych schodkach teraz zeszliśmy już na kamyczki i będziemy pewnie tak dreptać.
Idealny szlak na ósmy miesiąc.
No i tak sobie drepczemy. Tutaj w sumie nic innego się nie będzie działo. Zeszliśmy jakieś takie barierki.
Szlak idealnie wpisał się w nasz aktualny stan ducha. Idzie się tutaj łagodnym zboczem w pięknym lesie. Na drodze mamy tylko jeden zakręt, a u szczytu pojawiają się skały i głazy, co jest niemałym zaskoczeniem jak na tak małe góry. Szczyt jest mocno zalesiony. Jest tam mała przecinka z widokiem, jednak nie ma co się nastawiać na jakieś doznania panoramiczne. Weszliśmy. Łysica. Bardzo pozytywne wrażenia. Porównując do innych, miałem wrażenie, że Łysica to będzie taki po prostu punkt na mapie, który w jakiś sposób trzeba odhaczyć lub nie trzeba. No i jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Mam wrażenie, że są to bardzo przyjemne góry na takie mocne spacery chillowe, takie właśnie jak ten wyjazd, który teraz mamy. Dzień dobry Państwu, kolejny piękny dzień w podróży. Kolejny dzień i kolejna spontaniczna wycieczka po wiadomości od naszego znajomego Karola. Nasze ścieżki dojechały do ruin zamku Krzyżtopór. Łazimy tutaj bez celu, bez sensu i podziwiamy. Jak już pewnie wiecie, ja lubię takie miejscówki. W ogóle pięknie światło tu wpada. Uuu, Werek, gdzie ty tam wchodzisz? <laughs> Rzeczywiście tak przypałowo chodzimy bezsensownie. <laughs> Jak zacznie się wnikać uważnie w mapy i zakątki danego regionu, naprawdę można się zdziwić, jakie ciekawości, perełki czy też zaskoczenia można odnaleźć. Czy pani zatańczy ze mną? Tutaj w salach tego pięknego zamku i oberek.
Ja nie wiem oberka.
Nie oglądałeś nigdy filmu takiego średniowiecznego, jak tańczyli. <laughs> Co tam, Werek, robisz?
Grzeje się w oknie.
Zwiedzam tutaj lochy i słyszę jakiś głos jakiejś kobiety. <gasps> Co ty tam robisz?
Musisz mnie uwolnić.
Jak tam zejść? Szybko, szybko to tutaj. <laughs> Jest. Co to za miejsce?
Lochy. Trąciłeś mnie tutaj, nie pamiętasz na górze?
<laughs> Wtrąciłem, ja cię uwolniłem właśnie. Chodź, uciekajmy stąd.
No to ten.
Dotarliśmy do jakiegoś kamieniołomu pod Kazimierzem Dolnym. Weruś, zobacz, blisko jest Kazimierz Dolny. Pamiętam, jak kiedyś za dzieciaka byłem tam na jakiejś wycieczce szkolnej. Pamiętam, że było tam bardzo ładnie. To co, jedziemy? Pojedzone w botanice i idziemy zwiedzać to piękne miejsce. Jedno z miejsc, które każdy z Mazowsza zapewne odwiedza w, w latach jeden trzy szkoły podstawowej. Co potrzeba, droga pani?
Koguta.
Koguta. No to jest. Wiecie, co jest ciekawe w Kazimierzem? Ja mam tutaj takie wspomnienie. Ważne dla mnie chyba. Byłem tutaj na wycieczce szkolnej.
Jak każdy.
Jak każdy z Mazowsza. Tylko mam w głowie taki mikroprzebłysk takiego pewnego zdarzenia, które tutaj miało miejsce, do którego właśnie idziemy. Otóż pierwszy raz w życiu chyba, to tu nad, pod tym zamkiem, może dlatego tak lubię zamki, narodziła się we mnie pasja do fotografowania, bo wtedy pierwszy raz pomyślałem, żeby skomponować obraz. Mówię, teraz sfotografuję ten zamek. I specjalnie dla was odnajdę to zdjęcie, bo ono jest wywołane. Jest w albumie. I pokażę wam pierwsze zdjęcie, które Tak mi się wydaje. Było tym, które trochę tak mi otworzyło klapkę w głowie, że, że to jest fajne. A teraz spróbuję odtworzyć to zdjęcie. Ciekawe, czy pamiętam dobrze. To było gdzieś tu. Autentyk. Robię. Kto z was zwraca do takich wycieczek z dzieciństwa? Mega, powiem wam, uczucie. <laughs> Wracać gdzieś, gdzie człowiek pamięta jak przez mgłę te miejsca. Pokażę wam coś. Kogut. Kazimierski kogut. Bardzo dobry. Nigdy nie jadłem. Wercia mnie namówiła. Chyba kupię zaraz jeszcze jednego.
Tak? Aż tak ci smakuje?
<laughs> No, dobry jest. <laughs> Nie pamiętam koguta z przeszłości, nie jadłem go raczej. Takim oto sposobem odetchnęliśmy, odpoczęliśmy, weszliśmy na kolejny szczyt Korony Gór Polski i wróciliśmy do domu, kończąc tym samym letnie wędrówki w tym roku. Dzięki za uwagę i oglądanie aż do tego momentu. Jeżeli film Ci się podobał, daj mi o tym znać. Możesz też dać kciuka w górę albo skomentować. Będzie mi bardzo miło. Możesz też wesprzeć mój kanał poprzez Patronite. A aktualnym patronom serdecznie dziękuję za okazywane wsparcie. Do zobaczenia w kolejnym materiale.